Cześć, witamy na kanale Speed Serwis. W dzisiejszym odcinku poruszymy temat diagnozy zawieszenia, układu kierowniczego i łożysk. Myślę, że dla wielu z Was ten temat wydaje się prosty i oczywisty, a w praktyce wychodzi różnie. Przyjeżdża do Was do warsztatu klient i mówi, coś w aucie puka, stuka, coś huczy, coś szumi. Od czego zaczynamy? Wiadomo, zaczynamy od jazdy testowej, żeby usłyszeć, czego w ogóle szukać. Po jeździe testowej wracamy do warsztatu. Faktycznie jakieś niepokojące dźwięki wydobywają się z samochodu. I od czego zaczynamy taką diagnozę? Zanim podniesiemy samochód na podnośniku, moim zdaniem warto tutaj wziąć, złapać tutaj samochód za dach i potrzepać nim tak na boki. Tutaj już możemy coś słyszeć, coś puka, stuka. I coś tutaj faktycznie już słychać. Jeżeli posiadamy kanał, niepodnośnik, możemy wjechać takim samochodem na kanał. Jedna osoba potrząsa tym samochodem, a druga już od dołu będzie słyszała, który element jest uszkodzony. Ale na podnośniku też powinniśmy to odnaleźć. Teraz podniesiemy samochód do góry i będziemy szli od tyłu auta do przodu i pokażę Wam, jak my sprawdzamy zawieszenie naszym klientom. Zanim podniesiemy samochód do góry, zwolnimy hamulec ręczny i wrzucimy na bieg neutralny. Nie zapominajcie po opuszczeniu, zanim opuścicie auto, też zabezpieczyć samochód przed stoczeniem się. Po co to zrobiliśmy? Abyśmy mogli swobodnie kręcić kołami, ale to już w dalszej części filmu zobaczycie. Najpierw zaczniemy od tyłu samochodu. Pierwsze co zrobimy, sprawdzimy, czy nie ma luzów na boki, ani góra-dół. Tutaj w tym momencie możemy zobaczyć, czy łożysko nie jest zniszczone. A drugim etapem, którym sprawdzimy łożysko, to chwycimy sobie tutaj za piastę, zwrotnicę i będziemy kręcić i słuchać, czy nie wydobywają się jakieś dziwne dźwięki. Tutaj wydobywają się dźwięki z hamulcy. Tutaj widać, że układ hamulcowy jest uszkodzony, ale wibracji nie czuć na samym łożysku. Kolejnym Elementem, który będziemy sprawdzać, to po kolei każdy tutaj simmer block wahacza. Czyli zapieramy sobie łyżką o inny element i patrzymy, jakie ma luzy. Każda tuleja po kolei. I tak z każdą jedną z nich. Tutaj widzimy, one może nie mają luzu nadmiernego, natomiast z racji wieku, bo to autko ma chyba 10 czy 12 lat, wszystkie elementy są jeszcze niewymieniane od wyjazdu z fabryki i każdy z nich kwalifikuje się do wymiany, ponieważ jest sparciały i nadmiernie skorodowany. Następnym elementem, który sprawdzimy, to patrzymy na sprężyny, patrzymy, czy zwoje i od dołu, i od góry nie są gdzieś uszkodzone, czy sprężyny nie są nadmiernie skorodowane. Jeżeli są całe, nie ma nadmiernej korozji, możemy taki element zostawić. Amortyzatory wiadomo, że najlepiej sprawdzić na czepakach, chociaż też to nie jest moim zdaniem miarodajny pomiar, ale wizualnie możemy zobaczyć, czy gdzieś tutaj nie ma zapoceń na amortyzatorze, czy nie ma jakichś uszkodzeń osłon i też podczas samej jazdy możemy wyczuć, czy auto jest stabilne po prostu, czy się buja. Tutaj też częstym elementem, który ulega uszkodzeniu, są łączniki stabilizatorów. Tutaj widzę, że już ktoś wymieniał łączniki stabilizatorów na nowe i podpory stabilizatora. Element bardzo tani stosunkowo do innych, natomiast bardzo duże wydaje dźwięki i niepokojące. Tutaj jego możemy też sprawdzić brechą, czy nie ma luzu. Tutaj widzimy, luz jest, czyli kwalifikuje się do wymiany taki element. Łącznik stabilizatora. Tutaj przejdziemy do tego elementu. Tutaj widać, był wymieniany. Nieraz ciężko go, przez to, że zawieszenie jest dociążone teraz kołami w dół, ciężko nieraz go zdiagnozować. Tutaj dobrze złapać sobie za sam drążek stabilizatora i tutaj w dół naciskając będziemy czuć, czy jakiś tu się robi luz. I tutaj nie słychać nic, czyli tutaj łączniki są wymienione nowe, jest cicho. Tutaj też widzimy po sprawdzeniu tyłu ten dźwięk, który wydobywał się z tylnej osi podczas jazdy. No, żadna z tych tulei czy z tych elementów nie pasowała mi do tego dźwięku, ale tutaj możemy zauważyć, że układ wydechowy jest poprowadzony w złym miejscu, albo jakaś guma, albo jakaś przeróbka była i tutaj widać, jak on obija nam i o tylnią kołyskę, i o sam stabilizator. Także tutaj z tyłu całe zawieszenie kwalifikuje się do wymiany. Może nie z racji tego, że są jakieś mega luzy, natomiast wszystkie elementy są pokorodowane, tuleje są sparciałe i to zawieszenie nie będzie się zachowało nigdy tak, jak ma być. Tutaj jest taka dodatkowa podpowiedź. Jeżeli macie taki system zawieszenia, jak tutaj jest zamontowany, Czyli też mamy tutaj śruby regulacyjne do geometrii. Zawsze trzeba sprawdzić, czy ona się odkręci, żebyśmy potem mogli poprawnie tą geometrię ustawić. Dobra, z tyłu przejdziemy do przedniego zawieszenia. Tutaj z przodu też chwytamy sobie zabieżnik i nie szarpiemy kołami, tylko delikatnie lewo, w prawo i wyczuwać. I tutaj powinniśmy teraz wyczuć, jeżeli jest coś uszkodzone, jakiś luz. Jeżeli nie, to będzie wszystko sztywne. Góra, dół tak samo. W tym przypadku jest zawieszenie sztywne. Natomiast jeżeli Wam się pokaże taki luz na boki, najczęściej uszkodzeniu ulega końcówka drążka, drążek kierowniczy lub sama przekładnia. Taki luz góra-dół, uszkodzone łożysko, uszkodzony sworzeń. Taka podpowiedź, żebyście wiedzieli mniej więcej co jaki luz oznacza. Teraz będziemy tak z tyłu kręcić kołem i słuchać, czy nic nie huczy. I też najlepiej sobie tutaj chwycić albo za amortyzator, albo za dolny wahacz, który jest połączony bezpośrednio z tym elementem łożyska i kręcąc nim czuć, czy jak będziecie czuć, czy na inny element jakieś wibracje się przedostają. W tym przypadku wibracji nie ma, więc tutaj łożysko przynajmniej bez obciążenia na drodze wygląda ok. Sworzeń nie miał luzów, natomiast te gumy już są poparciałe i wydaje mi się, że już ten smar, bo to jest oblepione naokoło tego sworznia błoto, już się wydostał, więc ten element też już kwalifikuje nam się do wymiany. Tutaj warto sprawdzić od razu tuleje wahaczy, czy nie mają nadmiernych luzów. I tutaj też element kwalifikuje się do wymiany. Tutaj widać nadmierny luz i też słychać skrzypienie. Więc tutaj też ten element prawdopodobnie od nowości nie był wymieniany. Tutaj najlepszym rozwiązaniem będzie kupno kompletnego wahacza ze sworzniem i wymiana go. Ruszając kołem na boki, sprawdzaliśmy ten element wspomniany wcześniej. Końcówka drążka kierowniczego, tu jest drążek kierowniczy. Jeżeli jest sztywno na boki, jest on w porządku. Też warto sprawdzić, czy nie są uszkodzone jakieś osłonki i gumki. Jeszcze fajnie sprawdzić, tu Wam pokażę, jak złapać sobie za drążek z lewej strony, za drążek z prawej strony i wykonywać dosyć mocne ruchy na zmianę góra-dół i wtedy sprawdzimy, czy przekładnia kierownicza sama w sobie nie ma luzu. Bo też przekładnia, jeżeli ma luz tutaj na tych teflonach, też będzie wydobywała niepokojące dźwięki, takie stuki. Jak i z tyłu, tak i z przodu macie drążek stabilizacyjny plus łączniki stabilizatora. I tutaj też ja przynajmniej, żeby zbadać go bez kanału, najlepiej złapać za drążek stabilizatora i naciągać go w górę, dół. I wtedy będziecie słyszeć jakieś pukanie. A gumy same, tak samo breszką jak z tyłu, Tutaj możemy zawantować za kołyską i sprawdzić, czy jest na nich nadmierny luz, czy nie ma. Tutaj w tym przypadku nie ma, tutaj ten element możemy zostawić w spokoju. Rzadko, ale też zdarza się, tutaj jest kołyska, sanki, różnie to ludzie nazywają. I ten element też jest między karoserią a tym połączeniem z gumą wprasowaną i też czasami ta guma podlega uszkodzeniu. Też jeżeli ona będzie miała za duży luz, całe zawieszenie będzie niestabilne, po prostu będzie się przemieszczało. Teraz opuścimy sobie auto trochę niżej i sprawdzimy amortyzatory i sprężyny przednie, jak wyglądają. Tutaj mamy kolejny element, amortyzator, sprężyna i osłona amortyzatora, która już na pierwszy rzut oka widać, że jest uszkodzona. Czyli tutaj, aby wymienić tą osłonę, musimy cały MacPherson na zewnątrz wyciągnąć, musimy zdemontować sprężynę i wymienić ten element. W tym przypadku ja zalecałbym właścicielowi, aby od razu przy takiej wymianie wymienił i sprężyny, i amortyzatory na nowe, ponieważ widać tutaj sprężyna jest nadmiernie zużyta. Te tutaj poduszki może ciężko będzie widać, ale też są skorodowane od góry, więc przy takiej wymianie osłony warto już zrobić komplet, jeżeli chcemy autkiem pojeździć dłużej i żebyśmy co 2-3 miesiące nie rozbierali za każdym razem tego elementu i wymieniali po jednej części, ponieważ to nie jest najtańsza wymiana takiego elementu. To jest rząd wielkości około 150-200 zł. Czy to jest osłona, czy to jest sprężyna, czy to jest amortyzator, zawsze jest ta sama procedura wymiany. Jeszcze taka ciekawostka może. Czasami zdarza się, że sprawdzimy to zawieszenie, nie mamy się do czego przyczepić, a słychać jakieś pukania, jakieś metaliczne dźwięki. I bardzo często, albo inaczej, warto nieraz podejść do koła, w którym wydobywa się ten dźwięk, nawet popukać w koło i wymusić wibracje na poszczególnych elementach zawieszenia, bo bardzo często klocek jest luźny w jarzmie, jeżeli jarzmo jest wyrobione i w tym momencie usłyszymy, potem dociskając klocka, jeżeli się uspokoi, to mamy ten element. Nieraz uderzając spadnie kawałek sprężyny, spadnie kawałek śrubki, spadnie kawałek kamienia do środka i też będziemy wtedy słyszeć ten element. A przy takim tradycyjnym sprawdzaniu zawieszenia on nam się nie ujawni. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jak widzicie, układ zawieszenia jest w różnych autach różnie rozbudowany. Nie jest to tak oczywiste, że jeden element jest uszkodzony, wymieniamy. Wiele elementów się wymienia parami, wiele elementów ciężko zdiagnozować uszkodzenia i dźwięki, które wydobywają się z zawieszenia. W innych filmach pokażę Wam procedurę wymian zawieszeń poszczególnych części. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy.